Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Moim gościem jest Paweł Wnukowski, radny Sejmiku Województwa Podlaskiego, ale i też mieszkaniec powiatu augustowskiego, który właśnie w imieniu powiatu augustowskiego upominał się o kwestię dróg na terenie powiatu augustowskiego. Panie radny, co się stało, że powiat był, został potraktowany, jak pan twierdzi, wyjątkowo niesprawiedliwie, jeżeli chodzi o podział środków na remonty, na budowę, rozbudowę nowych dróg?
Panie redaktorze, szanowni państwo, tak, ostatni podział w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg no, został podzielony w taki sposób, że otóż niektóre powiaty otrzymały środki na kilkanaście inwestycji, a tak się złożyło, że powiat augustowski nie otrzymał odpowiedniego finansowania na żadną inwestycję i to nie tylko mówię tutaj o liście podstawowej pewnej do dofinansowania, ale nawet żadna inwestycja nie znalazła uznania przez wojewodę na liście rezerwowej. W ramach tych dróg, z tego co się orientuję, jak rozmawiałem ze starostą powiatu augustowskiego, była jedna z kluczowych dróg, zresztą ja też ją bardzo dobrze znam, mianowicie droga Gruszki-Rubcowo-Skieblewo. To jest droga powiatowa łącząca dwie drogi wojewódzkie. Ważna arteria przy tym, co się dzieje na, za naszą wschodnią granicą, bo droga jest uczęszczana bardzo mocno przez Wojsko Polskie. Służy im do ochrony naszej polskiej granicy i z tego co wiem, no wcześniej władze samorządu powiatu augustowskiego pisały odpowiednie pisma do wojewody, żeby ta droga otrzymała dofinansowanie, pokazując jej ważność, pokazując jej strategiczność dla naszej armii, ale że stan tej drogi wymaga natychmiastowych działań, no bo jednak wiemy, że tam się porusza ciężki sprzęt. Dlatego władze samorządowe liczyły bardzo mocno na to, że otrzymają na tą drogę dofinansowanie i ta inwestycja doprowadzi do tego, że zostaną połączone ze sobą dwie drogi wojewódzkie, bo w poprzedniej kadencji, jako jeszcze też przewodniczący Komisji Infrastruktury, doprowadziłem do tego, żeby właśnie drogi w tamtej okolicy zostały w sposób generalny wyremontowane. To pokazuje, że jednak była to słuszna koncepcja, żebyśmy nie remontowali odcinkami gdzieś tam na terenie całego województwa, tylko jeżeli się decydujemy, to po prostu rozpoczynamy od początku tej drogi i kończymy na samym końcu, żeby cały ciąg komunikacyjny miał jakąś logiczną całość. To się sprawdziło, bo wojsko bardzo mocno z tego korzysta. Jednak no, ta droga nie otrzymała dziwnym trafem żadnego dofinansowania. Czemu tego nie wiem? No, władze, z tego co wiem, ale także jeden z lokalnych posłów interweniował w tej sprawie, pisząc interpelację z zapytaniem do wojewody, kto wchodził w skład komisji oceniającej, jakie były kryteria wyboru, dlaczego ta droga się tam nie znalazła. No, tutaj też trzeba podkreślić, że w ramach tego, że ta droga nie otrzymała dofinansowania, starosta powiatu augustowskiego cofnął zezwolenie dla wojska na poruszanie się po tej drodze. I to nie ze złości dla wojska, które jeździ i broni naszej granicy, bo oczywiście władze nie tylko powiatu, ale i gmin lokalnych bardzo mocno wspierają naszą armię w tych działaniach, tylko cofnął, żeby pokazać, że decyzją wojewody jest uniemożliwianie poruszania się ciężkiego sprzętu przez wojsko, bo tam stoi ograniczenie tonażowe, dlatego zostało to wykonane. Z tego co wiem, wojsko bardzo mocno włączyło się w te rozmowy, prosząc starostę, żeby jednak cofnął te, ten zakaz poruszania się po tej drodze. No, rozmowy tutaj się toczą. Mam nadzieję, że będą konstruktywne i jednak zostanie to doprowadzone, że w przyszłości powiat augustowski, mieszkańcy powiatu augustowskiego będą mogli się cieszyć ze środków rządowych, które trafią na ten teren.
Niewiele osób sobie z tego zdaje sprawę albo w ogóle ma świadomość, że Augustów poza tym, że jest tym bardzo cennym terenem, jeśli chodzi o e, przyrodę, ale także i o wypoczynek, to także teren, który leży bardzo blisko granicy polsko-białoruskiej i e, wojska, które żołnierze, Straż Graniczna, która się przemieszcza po to, żeby zapobiec przekraczaniu granicy, e, do wielu tych przypadków, do wielu tych zdarzeń dochodzi na terenie powiatu augustowskiego. To wojsko przemieszcza się przez teren augustowski, te drogi są rozjeżdżane. Czy w jakikolwiek sposób poprzednio otrzymywaliście Państwo ze strony poprzednich ekip albo ze strony zarządu województwa wsparcie, jeśli chodzi o remonty, budowę, rozbudowę tych dróg?
Oczywiście, panie redaktorze, i poprzedni zarząd województwa podlaskiego miał specjalny program, który właśnie dofinansowywał te drogi takie strategiczne, po których porusza się też wojsko, ale poprzedni też wojewoda zwracał bardzo mocno uwagę na te aspekty, aspekty bezpieczeństwa, żeby odpowiednie ciągi komunikacyjne miały swoją też logiczną całość i żeby otrzymywały dofinansowanie na ich realizację, ale tutaj trzeba też podkreślić, że środki, które rozdysponowywał poprzedni rząd, a obecny, no są nieproporcjonalne. To, to, to są w ogóle, tak de facto powiem szczerze, bardzo śmieszne środki, no bo jeżeli <clears throat> powiaty otrzymują sześćdziesiąt milionów na całe województwo do podziału, gminy otrzymują sześćdziesiąt milionów do podziału, a później na konferencji nie mówi się, że rozdysponowaliśmy nowych środków sto dwadzieścia milionów, ale nagle się robi ponad dwieście milionów, bo zakłóca się pewnego rodzaju prawdę obiektywną, pokazując, że są realizowane inwestycje wieloletnie, które też w to weszły i zwiększamy sztucznie budżet, pokazując, że my tu rozdysponowaliśmy ponad dwieście milionów. To jest totalną bzdurą i abstrakcją, bo rozdysponowanych na powiaty zostało sześćdziesiąt milionów złotych.
Czyli nie dwieście, a sześćdziesiąt, tak?
Z tego na powiaty sześćdziesiąt i na gminy sześćdziesiąt. Takie, takie, takie było ogłoszenie u wojewody i w taki sposób oficjalne te środki zostały.
Czyli, czyli zamiast zapowiedzianych dwustu zostało rozdysponowanych wyłącznie sto dwadzieścia.
Tak jest. Natomiast cała reszta to są inwestycje wieloletnie, które weszły w pulę tych środków, a więc zwiększyliśmy te, tą, tą pulę, no bo to wiadomo, lepiej wygląda na konferencji, co powiedzieć sto dwadzieścia, jak można powiedzieć ponad dwieście, no to, no to jednak pokazujemy skalę.
Panie radny, a jeszcze jedno pytanie, bo kilka dni temu miało miejsce u marszałka spotkanie, na którego obejrzeliśmy sobie zatroskane miny pana marszałka Prokoryma, kilku radnych, między innymi wojewody, które mówiło o Tarczy Wschód. Może tutaj wobec tego dostaliście jakiś sygnał o tym, że z Tarczy Wschód dostaniecie środki, drogi albo wasi przedsiębiorcy zostaną w to zaangażowani, bo no rozumiem, że Tarcza Wschód to nie tylko Białystok.
Panie redaktorze, szanowni państwo, w jaki sposób mogą zostać zaangażowani przedsiębiorcy? Nie wiem, czy mówimy o tym samym spotkaniu, ale rozumiem, że pan redaktor mówi o spotkaniu, które odbyło się w Urzędzie Marszałkowskim, na którym był obecny wicewojewoda podlaski, poseł Truskolaski i, i paru radnych województwa, ale ja tam przedsiębiorców to nie widziałem.
Tak. Tak, Truskolaski między.
No bo teraz jeżeli, jeżeli, jeżeli
No, nie, nie widziałem właśnie, dlatego, bo, dlatego pytam, może, może był jakiś efekt, już dostaliście jakieś informacje o tym, że
nie mam, nie mam, nie mam pojęcia, ale natomiast no jeżeli mówimy o wsparciu dla przedsiębiorców, to chyba to spotkanie powinno być adresowane do przedsiębiorców, a ja tych przedsiębiorców tam nie widziałem, bo jeżeli mówimy, że przedsiębiorcy znajdą możliwość wykonywania jakichś prac przy Tarczy Wschód, chociaż do końca nikt nie wie, jak to ma wyglądać, bo to jest w ogóle totalna jak dla mnie abstrakcja, patrząc przy tym, jak prowadzona jest wojna na Ukrainie, to no, nie, nie widzę jakoś tych środków, tak? No bo jeżeli przedsiębiorcy potencjalni, którzy byliby nawet zainteresowani uczestniczeniem w tym, no to przecież nawet nie mogli zdobyć jakiejś wiedzy, w jaki sposób mają być uczestniczeni, no gdzie jest jakaś platforma, platforma zakupowa, przecież tam nie zostały pokazane żadne, żaden harmonogram wykonywanych prac, no to, to, to takie wiadomo, no obraz pokazania dla społeczeństwa, że niby coś tam robimy, niby tutaj rozmawiamy o bezpieczeństwie, niby rozmawiamy o przyszłych inwestycjach, które będą temu towarzyszyły. Z tego co wiem, odbywają się oczywiście u wojewody spotkania mówiące dla lokalnych samorządowców, jak miałyby te inwestycje być wykonywane, ale jak ci samorządowcy wracają, to chyba tak sami do końca nie wiedzą, czego to spotkanie dotyczyło, no bo tam też nie padają jakieś konkretne decyzje, konkretne środki, kiedy te środki zostaną uruchomione, w jaki sposób mają pomóc dla naszych przedsiębiorców. Ba, panie redaktorze, no jeżeli już mówimy nawet o pomocy dla przedsiębiorców, to ja pamiętam, że na jednej z sesji, bodajże chyba w grudniu, przyszedł jeden z lokalnych przedsiębiorców z Białegostoku, pytał pana marszałka, czy będzie uruchomione wsparcie dla przedsiębiorców, którzy kiedyś handlowali z swoimi kontrahentami z Białorusi i tutaj prowadzili swój biznes, no przez zamknięte przejście w Kuźnicy tego dzisiaj robić nie mogą, w zasadzie ich biznes umiera. No wtedy pan marszałek, z tego co pamiętam, mówił, że w ciągu miesiąca, dwóch miesięcy ma zapaść konkretna decyzja, bo była tutaj pani minister, rozmawiała z nim, ale decyzji nie ma.
było, to, to był chyba styczeń, jeśli dobrze pamiętam, mamy miesiąc, koniec kwietnia, początek maja.
No i dalej, i dalej tak naprawdę nic nie wiemy, a więc no widzimy, jak ta władza działa, w jaki sposób się komunikuje, czy tutaj trafią jakieś środki, tego nie wiem, natomiast po działaniach obecnego zarządu województwa podlaskiego naprawdę bym się tego nie spodziewał.
I ostatnie pytanie. Suwałki, Augustów ma wyjątkowego pecha, jeśli chodzi o kwestię dróg. Raz, że nie znalazł się w tym podziale na drogi powiatowe, z drugiej strony na początku roku gruchnęła wieść o tym, że droga śmierci Białystok-Augustów ulegnie drobnemu liftingowi zamiast normalnej drogi ekspresowej, której się wszyscy spodziewaliśmy, bo ona też jest, ma strategiczne znaczenie dla wojska i nie tylko dla wojska. Będziemy mieli projekt drogopodobny wbrew zapowiedziom. Droga ekspresowa mocno różni się od drogi krajowej, którą proponują nam w zamian, ale G D A K próbuje robić obwodnicę w S Y S, tak twierdził to pan dyrektor Bożuchowski, dyrektor Generalnej Dyrekcji Autostrad, Dróg i Autostrad w Białostockim, który powiedział, że oni jednak obwodnicę tworzą właśnie w takiej wersji, żeby to można było połączyć z ekspresówką. Czy pan ma jakąkolwiek wiedzę w tej chwili, jakie są dalsze losy tej drogi? Bo była mowa o tym, że w marcu lub kwietniu będą się jakieś konsultacje i jeszcze coś się może z tą drogą zdarzyć. Czy dostaliście jakiekolwiek sygnały, informacje jako powiat, jako, jako radni, jako sejmik o tym, co się będzie dalej działo, bo na ten temat jest cisza.
No na ten temat oficjalnie jest cisza, ale gdzieś tam w gabinetach można usłyszeć, że jednak jest duże parcie na zrealizowanie tej inwestycji. Tylko jeżeli mówimy o tej inwestycji, żeby połączyć Augustów z Ogrodnikami, a więc tutaj w stronę Litwy, to pytanie, po co ma być ta droga modernizowana, skoro nie modernizujemy drogi Augustów Białystok? No bo raczej bym rozpoczął chyba od tego, żeby ten ciąg komunikacyjny najpierw został zmodernizowany, a później żebyśmy mogli myśleć o całej reszcie.
No właśnie o to pytam.
No tam niestety w poprzedniej kadencji już ten temat się przewijał, że ta droga ma zostać zmodernizowana. Były tam różne propozycje odnośnie tej drogi, w jaki sposób ona ma przebiegać, no bo nie oszukujmy się, Augustów no ma bardzo cenne przyrodniczo tereny i mieszkańcy nie chcieliby pod swoim nosem albo gdzieś obok jakiegoś jeziora drogi z ciężkim ruchem. W którą stronę to pójdzie, tego nie wiem. <clears throat> Natomiast dziwię się lokalnym władzom, że w tak prostych tematach, a zarazem tak trudnych, bo panie redaktorze, szanowni państwo, może tego z perspektywy Białegostoku nie widać, natomiast mówienie o przesmyku suwalskim jako najniebezpieczniejszym miejscu na ziemi powoduje gigantyczny odpływ kapitału. Gigantyczny odpływ kapitału już zainwestowanego, ale także nie przyciąga nowych przedsiębiorców i powoduje to, że te inwestycje, które gdzieś tam nawet były w planach przez jakieś firmy komercyjne i to miały być nawet duże inwestycje tutaj gdzieś zrealizowane i poczynione, powoduje to, że te firmy po prostu z naszego rynku się wycofują. Jeżeli się wycofują, no to niestety znikają kolejne miejsca pracy, które mogłyby tutaj być i to już wracając do, do, do migrantów, to wcale byśmy może nie potrzebowali tych nielegalnych migrantów, bo jeżeli byśmy mieli solidne miejsca pracy, czy to zlokalizowane w Augustowie, w Suwałkach, czy w jakiejkolwiek innej, w jakimkolwiek innym mieście albo gminie, no to mogłyby poczynić naprawdę potężny wzrost rozwoju gospodarczego. No, ja mówię, że to jest też nie przesmyk suwalski, tylko w zasadzie przesmyk suwalsko-augustowsko-sokólski, bo to tych trzech powiatów w zasadzie najmocniej to dotyka i oczywiście tutaj powiatu sejneńskiego. Tam jest gigantyczny problem, no tutaj wspólnie z władzami samorządowymi chcemy już w połowie września zorganizować kongres taki poniekąd ekonomiczny żeby porozmawiać o tej trudnej sytuacji, jak z niej wybrnąć, w jaki sposób się bronić, no bo jeżeli magazyn Polityko pisze, że to jest najniebezpieczniejsze miejsce na ziemi, ja się do końca z tym nie zgadzam, no bo oczywiście wojna ze wschodnią granicą na Ukrainie jest, to jest fakt oczywisty, no mamy tutaj falę naporu nielegalnych migrantów, no ale patrząc na przykład, bym powiedział na przykład, na przykład Izraela, no tam trwa permanentna w zasadzie wojna i tam nawet nie wiadomo, kiedy bomba w którym miejscu spadnie, no jednak te inwestycje są poczyniane i wcale się nie pisze, że Izrael to jest najniebezpieczniejsze miejsce na ziemi, a jest tam naprawdę na, na pewno o wiele bardziej niebezpiecznie jak u nas. Natomiast przez takie artykuły no ta fala niestety odpływa, odpływają przede wszystkim też i turyści, którzy boją się przyjeżdżać nawet i do Augustowa, zwiedzać, zwiedzać ten teren. Tutaj też no, nie widzę jakiegoś rozwiązania ze strony samorządu województwa podlaskiego na czele z marszałkiem Łukaszem Prokorymem. No, bo on nawet turystyczny, no co by tutaj dużo nie mówić, tak? No, no inicjatywa zacna, ale pytanie, czy tego nie dało się rady zrobić lepiej, bo przecież można było też wejść w kooperację na przykład z województwami ościennymi i jeżeli my udostępniliśmy swoje zasoby pieniężne do tego, żeby mieszkańcy spoza naszego województwa mogli przyjeżdżać tutaj do nas i będziemy do tego dopłacać, to pytanie, czemu nie porozmawialiśmy z tamtymi województwami, żeby na przykład one też dopłaciły dla naszych mieszkańców, a więc byśmy zrobili swoistego jakiegoś rodzaju wymiany i pobudzili u nich tą turystykę i u nas. Natomiast no, tutaj idzie się na, na taką łatwość bez jakichś większych konsultacji, bez jakichś większych porozumień, bo tutaj trzeba zwrócić też, panie redaktorze, uwagę na to, że my jako radni Prawa i Sprawiedliwości, jako w zasadzie klubu Prawa i Sprawiedliwości, my nie jesteśmy totalną opozycją. To nie jest tak, że my mówimy zawsze nie, bo nie i, i zawsze jesteśmy na nie, tylko my w zasadzie chcemy doradzać, chcemy mówić, mówić przede wszystkim o tym, żeby realizować te projekty dobre, dobre, które zostały rozpoczęte, żeby one się zakończyły i były w dalszym ciągu realizowane, no ale widać tutaj wizja obecnego zarządu jest totalnie zupełnie, in, zupełnie inna, co mnie no, smuci, dziwi, w szczególności, że w nowym zarządzie mamy dwóch zdrajców, którzy byli w poprzednim też zarządzie i wiedzieli doskonale o tych planach, zgadzali się, głosowali, a dzisiaj tak z, łatwo, z łatwością oddają swoje wartości, swoje poglądy, swoje pomysły w taki sposób, żeby było zupełnie inaczej.
Dziękuję bardzo za rozmowę. A my do tematu powiatu augustowskiego, inwestycji, rozwoju w ogóle tej północnej części województwa podlaskiego będziemy jeszcze wracali, nie tylko zapraszając naszych gości, ale również odwiedzając Augustów, Suwałki i Sejny. Dziękuję Państwu bardzo za rozmowę i dziękuję panu, panu, panie radny.
Dziękuję serdecznie, panie redaktorze, dziękuję państwu i serdecznie zapraszam do odwiedzania Augustowa i Augustowszczyzny, Suwalszczyzny, bo to naprawdę piękne tereny i bezpieczne, także przyjeżdżajcie śmiało.
Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.